Zgodnie z waszymi licznymi prośbami klub, w którym każdy piłkarz i nawet trener to legenda, powraca po to, aby z koła fortuny dodać jeszcze tych zawodników, których nie mieliśmy okazji zobaczyć w naszym świecie. Ronaldo, Ronaldinho, Pele, Zidane. To m.in. nazwiska, które znajdują się na kole fortuny. No i zobaczymy, czy będzie wreszcie szansa trafić tych najlepszych z najlepszych. Oczywiście mam nadzieję, że nie będą to sami napastnicy i oczywiście mam nadzieję, że ten odcinek także wam się spodoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i zobaczymy. Może będzie część trzecia, a teraz! Teraz to my trafiamy Luisa Nazario de Lime. No i od takich napastników to ja mogę zaczynać 94 oceny ogólnej. Słuchajcie, to jest pierwsze zakręcenie kołem i to takie całkiem przyzwoite. A zostało nam ich jeszcze 5, ponieważ jak przypominam, w pierwszym sezonie kołem na początku kręcimy 6 razy, potem 2 razy w oknach zimowych i 4 razy w oknach letnich. Na razie nie daje żadnego ograniczenia, ale gdybyśmy trafiali ciągle samych napastników, co się nie dzieje, bo trafiamy obrońcę, wtedy będę kombinował, a na razie kolejny Brazylijczyk, Cafu. Wraz z nim do naszego klubu powędruje Crespo. Okej, na dwóch napastników zagrać można, więc tu na razie tragedii nie ma. Tym bardziej, że mamy najlepszą dziewiątkę w dziejach, już wylosowaną. Zatem po Crespo, no fajnie by było jakiegoś defensywnego pomocnika trafić na przykład, albo środkowego pomocnika po prostu. Solskjaer nie, Kanu, Rize, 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 Rize. No i to jest Kanu i to jest trzeci napastnik. Tu wydaje mi się, że zostawimy go sobie na kole i przelosujemy. Jakakolwiek inna pozycja. Myślę, że to ma sens po prostu, no bo już mamy dwóch napastników. Więcej napadziorów na jednych no nie da się po prostu więcej napadziorów dać, więc jeżeli trafimy trzech środkowych pomocników, to zagramy formacją na trzech środkowych pomocników, ale na trzech napastników zwyczajnie się nie da, a tu ojojojojoj, mógł być Pirlo, ale nie jest źle, bo jest Xavi, więc 5 zakręceń za nami, no ale nie trafiliśmy ani jednego bramkarza, więc przejdziemy oczywiście na nasze koło golkiperów, gdzie wylosujemy jednego z trzech bramkarzy i nie ukrywam, jakby to był Dudek, to ja się nie obrażę, ale to będzie Schmeichel. Okej. I jeżeli dobrze liczę, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jednego zawodnika nam jeszcze brakuje, czyli źle coś policzyłem, okej. Nie ma tego złego, przechodzimy na koło i losujemy ostatniego z graczy. No jeszcze jeden środkowy pomocnik byłby idealny, albo lewy obrońca, albo Nakata, no to jest środkowy pomocnik ofensywny, to czyli pasuje. I to znowu jest przykład zawodnika, którego my kojarzymy sobie z Fifą i tam powiedzielibyśmy, o nie, słaby traf, ale tutaj, słuchajcie, z Romy możemy wyciągnąć piłkarza, który naprawdę będzie robił genialne liczby, zatem zlecamy kupno, no i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. W ogóle ten Crespo jeszcze w barwach Parmy wygląda Super. A partnerem tego odcinka jest STS, czyli oficjalny sponsor reprezentacji Polski, który przy okazji jednego ze spotkań towarzyskich z Ukrainą przygotował naprawdę fajną ofertę dla wszystkich, którzy nie mają jeszcze konta, a oczywiście mają ukończone 18 lat, ponieważ ta oferta jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Słuchajcie, 300 zł przy wytypowaniu zwycięstwa reprezentacji Polski. Moim zdaniem naprawdę warto z tego skorzystać, tym bardziej, że łączy się to z bonusami, które uzyskujecie, rejestrując się z linku w opisie, które łącznie dają wam 660 zł, więc słuchajcie, sprawa jest prosta. Wbijacie w link w opisie, rejestrujecie się i to daje wam dostęp i do tej promocji, i do mojej promocji, więc naprawdę warto z tego skorzystać. No bo oczywiście ta oferta jest fajna, ale STS ma teraz naprawdę dużo ciekawych akcji, na które warto rzucić okiem. No i myślę, że przy okazji Euro pojawi się też parę ciekawych ofert, więc warto już mieć konto. Zresztą wszystkie szczegóły znajdziecie na dole w opisie. Przypominam jedynie o tym, że musicie mieć ukończone 18 lat i kiedy gracie, grajcie odpowiedzialnie. 243 miliony tylko płacimy za Ronaldo. Powiem szczerze, myślałem, że będzie dużo gorzej. Taki Crespo w ogóle 85 milionów, ziomal w swoim prime, piękna sprawa. Już nie wspominając o Cafu, który wydaje mi się, że na obecnym rynku, w sumie nie, no dobra, kosztował pewnie z te 150 milionów, bo taki ofensywny boczny obrońca w dzisiejszym świecie, o matko. I do naszego klubu dołącza ostatni element tego pierwszego okna transferowego. Duże pieniądze trzeba było zapłacić za Nakatę. Tu mam wrażenie, że naprawdę najdroższy absolutnie, jeżeli chodzi o stosunek ceny do jakości zawodnik. Tak się zastanawiam, o ile więcej wydaliśmy od Chelsea w tym oknie transferowym. Znaczy, na pewno więcej, ale czy aż tak dużo więcej? W sumie nie wiem. Tak czy siak, ci piłkarze dołączyli do Legendy FC, którego to klubu skład wygląda naprawdę mega interesująco, szczególnie ofensywa. Ona pokaże nam, czy właśnie tylko ofensywnymi zawodnikami będziemy w stanie zrobić wynik. Oczywiście jest Cafu i jest Schmeichel, natomiast obrona wygląda słabo, nie mamy defensywnego pomocnika, więc mega jestem ciekawy, jak to się poukłada. No jak widzimy, Crystal Palace nie było na nas wystarczająco mocne. Okej, jest to całkiem przyzwoity start sezonu, tym bardziej, że remisujemy 1-1 z City. No, wygląda to dobrze. Już miałem mówić, że jesteśmy Invincibles, ale niestety przegraliśmy z West Hamem, potem przegraliśmy z Fulham, więc jakiś drobny kryzys się wdziera. Ale ja muszę powiedzieć, że w ogóle kocham czytać sobie te wieści tutaj. Ten Thierry Henry przed Carabao Cup. Wśród nominowanych tego dobrze nie widać, ale po prawo znajduje się Michael Ballack. Ale zatrzymałem się w tych wieściach też po to, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja złotej piłki, no bo ją powinniśmy gdzieś tutaj mieć. Jednak totalnie niewiadomych mi względów nie mamy złotej piłki. Ciekawe. No nic, mam nadzieję, że będzie w przyszłym roku. Ta i tak nie była też mega istotna, no bo jednak umówmy się, że no tutaj jeszcze ci zawodnicy z tego naszego świata no pewnie nie mieli większego wpływu. Wpływ na tę drużynę na pewno będą miały transfery, które raczej nam się przydadzą. I tak uważam, że gramy nieźle, bo to jest 5. miejsce w Premier League w sezonie, w którym legendy, ale nie te futbolu, tylko te po prostu legendy, zajmują dużą część tego składu. Zatem te dwa wzmocnienia się przydadzą, a duet Crespo, Ronaldo radzi sobie świetnie. To już są 22 bramki tych zawodników. Nakata też daje to, co trzeba. Xavi jest ok, 6,74. Na pewno na więcej stać Cafu, bo ani jednej asysty i też te oceny nie najlepsze. No i Schmeichel tak okej, ale bez szału. Dlatego zobaczmy, kto może tej ekipie pomóc. Te dwa wzmocnienia, no fajnie jakby były do pomocy, ale może być Zanetti i to jest Nesta, okej, nie będę narzekał. Karierowo fantastyczny traf. A wraz z legendą Milanu do klubu wędruje Schmeichel, no ale jego już mieliśmy z koła bramkarzy, więc losujemy jeszcze raz. Sneijder? Nie Sneijder, ale Lizarazu. Chciałem lewego obrońcę, mam lewego obrońcę, Nestę, super. Świetne dwa wybory. Mając tego Lizarazu i Cafu, aż się prosi, żeby tych zawodników wrzucić do 5 obrońców i zagrać sobie z tymi wahadłowymi. Powiem szczerze, chodzi mi to po głowie, no bo no jak można nie wykorzystać potencjału, który tkwi w takich bokach obrony ofensywnych? Zatem zmieniamy formację. 5-2-1-2, no i to będzie chodziło. A panowie już wchodzą do budynku klubowego. Kolejno płacimy 100 i 116 milionów, ale wydaje mi się, że naprawdę warto. Szczególnie Nesta w środku obrony to będzie totalny szef. No i teraz naprawdę liczę na to, że top 4 uda nam się zapewnić i w przyszłym sezonie zobaczyć legendę FC w Lidze Mistrzów. Tym bardziej, że już tylko 3 zawodników w tym klubie to legendy, no ale tutaj dolosować na tę pozycję będzie naprawdę ciężko. Tym bardziej, że w pewnym momencie zaczęliśmy przegrywać i ogólnie grać gorzej. Ja sprawdziłem, słuchajcie, w tym momencie Cafu jest kontuzjowany i to odbija się strasznie na tym zespole. A w momencie, kiedy Brazylijczyk wraca, to mam wrażenie, że to już jest ten moment, bo widzimy to także po wynikach zdecydowanie lepiej. No ale tak to bywa bez ławki rezerwowych, na którą oczywiście będziemy sobie także zbierali z naszego koła. Tymczasem kończymy ten sezon na miejscu 6, więc jakieś europejskie rozgrywki będą, no ale niestety nie będzie to Liga Mistrzów. Ligę pewnie wygra City. Oczywiście, że tak. Słuchajcie, United ma swoje legendy, Chelsea ma swoje legendy, Liverpool, Arsenal tak samo, a City i tak swoje. Co ciekawe, w naszym zespole najlepszym strzelcem był Crespo z 21 trafieniami, no ale Ronaldo w Kanadyjce go wyprzedził, bo dołożył naprawdę sporo asyst, chociaż tak naprawdę chyba tylko jednym punktem by w Kanadyjce wygrał. Double-double w wykonaniu Nakaty, legenda, dużo spotkań, ale myślę, że po przyjściu Lizarazu wcale nie, chociaż Lizarazu z kontuzją. Po Xavim spodziewałbym się odrobinę więcej, w sensie są asysty, są gole, ale te oceny takie średnie. Cafu powinno być lepiej. No i Schmeichel, uważam, że jak na legendę Premier League, to średni sezon w Premier League. A królem strzelców został Salah nad Shearerem, Grealishem, Keanem i Henrym. A interesuje mnie, co jeszcze mnie włoska Serie A, bo tam Milan powinien kręcić niesamowite wyniki. No właśnie, no bo tam jest nieprawdopodobna paka. No i 93 punkty w wykonaniu Rossonerich. Nice. A nowy sezon to nowe kręcenie kołem i mamy tutaj 4 zakręcenia. Zobaczymy, kogo gra nam wybierze. Maldini, Gerd Müller.
No napastników mamy, ale słuchajcie, no ławkę rezerwowych zbudować też trzeba, więc Gerda Müllera weźmiemy oczywiście z radością, no bo trzeci napastnik, topowy absolutnie, to nie jest problem. Ale umówmy się, że już w tych losowaniach napastników nie wybieramy. No i zobaczmy, kto tutaj będzie. Seedorf, Ballack, Torres. Zatem kręcimy dalej. I Di Natale. Uwielbiam ziomka, no ale powiedziałem, omijamy. Okej, koło nam zwalnia i mamy tu... Tu będzie dobrze, Ronaldinho, Cruyff albo Zidane. I to jest Ronaldinho Gaucho. I teraz pytanie, czy robimy z niego SPO, czy robimy z niego lewego skrzydłowego? Czy to jest w ogóle jest jakikolwiek problem? Trafiamy absolutnie fantastycznego zawodnika, słuchajcie, to jest game changer totalny. Trzecim naszym wyborem będzie Maldi. No to koło oddaje zdecydowanie lepiej niż ostatnio. No i to już nasze czwarte zakręcenie, słuchajcie, i jest Pirlo, tak? Tak, pięknie, idealnie, potrzebujemy drugiego pomocnika. Nie jest to najbardziej fizyczny środek pola z Xavim i Pirlo, ale czy to jest mój problem? No nie. W ogóle jak ta lista transferowa wygląda? Ronaldinho, Pirlo, Maldini, widzicie, jakie pieniądze będą oni kosztowali? No ale tutaj każdy ma 90 oceny ogólnej przynajmniej. To jest absurdalne wzmocnienie tego zespołu. No i też myślę o Milanie, który stracił w ciągu dwóch okien Nestę i Maldiniego i przecież jeszcze Cafu. Ale to naprawdę nie jest mój problem. Ja tu sobie kupuję Ronaldinho, co wygląda po prostu tak fajnie, że on przychodzi. Aj, piękna sprawa, super, naprawdę to jest super świat, w którym Gerd Müller naprawdę za niezłe pieniądze przychodzi do Legendy FC. Słuchajcie, to jest topowy napastnik, naprawdę. A wszystkich tych transferów dopełnia Maldini, który nie ma gwiazdorskiej prezentacji, ale widać, że chce tutaj menadżerowi zaimponować. Taki sam Gajer ubrał. Tak czy siak, mamy Maldiniego. Za niego można było dać 300 milionów nawet przecież. I to by była dobra cena. I w nowym sezonie pozostaniemy przy starym ustawieniu, gdzie Maldini, Nesta będą grali w trójce z legendą. Choć z drugiej strony, mając takich obrońców, trochę można wypuścić tych bocznych, żeby się bawili. I a propos zabawy, zagramy chyba najbardziej zabawową formacją 4-2-4. Jak oni ogarnią to w środku pola, tego nie wiem, ale liczę, że ten przód zrobi robotę. I bardzo jestem ciekawy, słuchajcie, kto w tym naszym świecie zdobędzie złotą piłkę. Na razie jeszcze nie mamy informacji na ten temat. No tu gdzieś to powinno być. I nie rozumiem, czemu nie ma w ogóle ten Didier Drogba w koszulce Chelsea. Müller jest wściekły na sytuację, czyli chyba nie gra. Ale wściekły to ja jestem na to, że mi nie dają złotej piłki nigdzie. O, teraz powinna być, teraz powinna być, bo mignęło to niebieskie. Jest, jest, jest. Mamy młodego piłkarza, którym jest Raul, no bo wszystkie te ikony są młode, a złotą piłkę dostaje Ferenc Puszkarz, grający oczywiście w Realu Madryt. No jak to wygląda? No jak się tu nie jarać? A jak my sobie w ogóle radzimy? No tak średnio bym powiedział. Słuchajcie, po tych transferach piąte miejsce w lidze to jest naprawdę bardzo słabe miejsce. W ogóle West Ham wysoko, pierwszy. A Crespo wygrywa rywalizację z Gerdem Müllerem. Jak to jest możliwe? Nie wiem. Jak możliwe jest to, że Ronaldinho w 14 meczach dał tylko dwie asysty? Tego też nie wiem. No nic, zakręcimy kołem w styczniu i zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Zatem nowy rok, nowe, gorsze miejsce w tabeli, ale też nowe dwa transfery i zobaczmy, kogo tutaj dostaniemy. Rafa Marquez! Wracamy do pięciu obrońców. Z Marquezem możemy to zrobić, nie ma opcji, żebym się na to nie zdecydował. Na przykład 5-2-3 możemy sobie spokojnie zagrać. Tym bardziej, że jest Hierro, więc jeszcze lepszy środkowy obrońca. Maldini, Nesta, Hierro. Do gościu, no. No trzeba przyznać, że to są dwa całkiem niezłe wzmocnienia, jeśli chodzi o linię obrony. Hierro kupiłem za klauzulę odstępnego, więc nie wiem, ile by tam wyszło, ale po prostu wolałem zaoszczędzić czas. No i teraz ta defensywa i w ogóle cały ten zespół, no wygląda genialnie. Panowie, waszym obowiązkiem jest teraz zrobić to top 4 przynajmniej. Jeżeli tego nie dacie rady, to ja naprawdę zwątpię w was jako w te legendy futbolu. I powoli zbliżamy się do końca sezonu. Na horyzoncie jest PSV, które jest już chyba w półfinale Ligi Konferencji. Tak jest, czyli ten zespół jeszcze zagra w finale Ligi Konferencji, ale nas na początku interesuje, jak się to skończy. Widzieliście, że Milan kupił Fede Valverde, no pieniądze akurat ten zespół miał, bo go nieźle wpompowaliśmy. W finale zagramy z Anderlechtem, ale nas interesuje Premier League, którą legendy FC kończą na miejscu szóstym. To jest drugi sezon, ja myślałem, że w kolejnym będziemy spokojnie już w Champions League. Masakra totalna. No dobra, zobaczmy, czy uda im się wygrać z tym Anderlechtem, bo to oznaczałoby europejskie puchary. Tak jest, więc przynajmniej tyle. No ale nie po Ligę Europy my tutaj przyszliśmy. Jeżeli chodzi o występy, Ronaldo w 60 meczach. Nie wiem, czy widziałem, żeby kiedykolwiek ktoś zagrał 60 spotkań, ale strzelił 35 goli. W 60 meczach wykręcić ocenę 7,5 to naprawdę jest dobry wynik. Cafu, przyznam szczerze, jak na najlepszego prawego obrońcę na świecie w tym momencie, przeciętnie. Maldini tak samo. Lizarazu, no w sumie też. Duet Pirlo, Xavi, no może ta włoska strona dała trochę goli, no i te oceny były dużo lepsze, ale Xavi tak średnio bym powiedział. Gerd Müller wreszcie dostał więcej szans, no wykorzystał je tak trochę. Nesta zawiódł. Schmeichel lepiej niż w zeszłym sezonie. Ronaldinho z kontuzją, no ale dodał trochę liczb do tych występów, które były wcześniej. Nakata, no tak okej jak na rezerwowego. Crespo też wiem, że chyba był kontuzjowany, więc tu poradził sobie tak, no jak Marquez chyba najlepiej z naszych obrońców, chociaż nie, Hierro lepiej. Ale jak jest możliwe, że ta drużyna nie była w czwórce ligi? No to podsumowanie sezonu, no wygraliśmy Carabao Cup, wow, no <laughs> fantastycznie. Po to budujemy zespół legend. No to co? 4 zakręcenia, które powinny nam pomóc, ale przyznam szczerze, no jeżeli ten zespół sam sobie nie jest w stanie pomóc, to nic mu nie pomoże. Veron czy Larsson? Larsson na ławkę rezerwowych. Wraz z nim mamy Brolina, czyli kręcimy dalej. Trafiając Cannavaro, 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 Cannavaro. No to teraz, no co ja mogę powiedzieć, no nie licząc Ramosa, to tak naprawdę mamy chyba najlepszą obronę wszechczasów, no może jeszcze Franz Beckenbauer byłby tu potrzebny. Powinni wywiesić ten baner. Bramkarz legendy FC. Najprostsza robota na świecie. <laughs> Po tu jeszcze trafiamy Drogbę? Myślałem, że Lam. No to kręcimy dalej. Tymczasem tu... No nie. No nie. Cruyff. Cruyff nie jest napastnikiem, jego możemy sobie dorzucić do zespołu, na spokojnie wpasujemy go do drużyny, więc Johana bierzemy, słuchajcie, ale to jest takie ekipazo i to wyjdzie na Ligę Europy. Wspomagane jeszcze przez Carlosa Alberto, okej, bierzemy Carlosa Alberto. Mało trochę mamy pomocników, ale coś tu wykombinujemy. No i po raz kolejny nasza historia transferowa wygląda całkiem imponująco. Patrząc na świat, na razie chyba nie dokonały się jakieś wielkie transfery, oczywiście poza naszymi. No coś tam zaczyna się ruszać, ale nic takiego niesamowitego. Natomiast to, co ciekawe, mam wrażenie, to te legendy powodują, że rynek wolnych agentów działa zupełnie inaczej, bo zobaczcie, jest Stefan de Vrij, Haidara, Gallagher, to wszystko byli piłkarze, którzy jeszcze przed chwilą nie mieli klubu, więc tutaj jest dużo bardzo znanych nazwisk, ale jeżeli mówimy o znanych nazwiskach, no to warto spojrzeć na naszą drużynę. No wygląda to genialnie. Ronaldinho zaraz wróci na lewe skrzydło, Cruyff zaraz będzie prawo skrzydłowym, więc wszyscy będą na swoich odpowiednich pozycjach. Brakuje nam może tylko pomocników, bo nie wiem, o co więcej można prosić, czego więcej można wymagać, o co mogą mieć pretensje ci gracze, bo mają zielone kontrakty, wszyscy są zadowoleni, wszystko jest tak, jak być powinno. Więc ja już naprawdę nie mam pytań. Ruszają tryby tego sezonu. Jeżeli damy radę awansować w kolejnym do Ligi Mistrzów, zobaczymy go sobie jeszcze. Znów bez transferów, już bez naszego wpływu, ale jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, ale my rozpoczynamy tę ligę fatalnie. Porażka z Manchesterem United, remis z Nottingham Forest, z West Hamem, no wygrywamy, no ale to nie jest start sezonu, który daje nam jakiekolwiek nadzieję. Tym bardziej, że nie jesteśmy w stanie wygrać z Luton Town. Ale przynajmniej pokonaliśmy Lecha Poznań, jak widać, bo wylosowaliśmy polski klub w europejskich pucharach. Natomiast to mnie nie interesuje do końca. Ja chcę zobaczyć, jak wygląda złota piłka. Czy znów zdobywa ją reprezentant Realu Madryt? O, trafiliśmy chyba idealnie. Piłkarzem młodym jest Marco van Basten, którego mieliśmy w poprzednim odcinku, a złotą piłkę otrzymuje Johan Cruyff, czyli mamy swojego zwycięzcę złotej piłki. Należy on do legendy FC.
No ale nie za występy dla naszego klubu został uhonorowany. W naszych barwach Cruyff na razie w 6 meczach, 2 gole, 1 asysta. No ciekawe, że nie wystąpił w każdym możliwym spotkaniu, jak na przykład Ronaldinho, który jest naszym najlepszym strzelcem. Ronaldo słabiutko, ale okej, no nie przekreślajmy tej drużyny. Mimo że pozycja w tabeli niezbyt różni się od tej w poprzednich latach na tym etapie, to dzielnie gnamy w kierunku stycznia po ostatnie wzmocnienia dla klubu Legendy FC. No i mam nadzieję, że to będzie wyglądało dobrze, no. Tym razem z Lechem remis. <laughs> Takim składem, no naprawdę. Te legendy FC nie pozwalają być spokojnym o żaden rezultat, bo wygrywamy z City, ale potem remisujemy z Brentfordem. Wygrywamy z Fulham, ale wcześniej przegraliśmy z Evertonem bodaj. Natomiast jesteśmy w styczniu, no i zobaczmy, bo ta pozycja w tabeli powinna być trochę lepsza, to jest czwarte miejsce. Zobaczymy, czy uda się je utrzymać, no ale przede wszystkim zobaczymy, kto będzie chciał nam w tym pomóc. Biorąc pod uwagę nasz środek pola, przydałby nam się tutaj jakiś pomocnik totalny, no typu Ruud Gullit, to byłoby idealne trafienie. Seedorf spoko, no Barnes nas nie interesuje, chociaż to jest skrzydłowy chyba, no to nas interesuje Barnes. Bierzemy go w takim razie, bez narzekania, bez pomijania. I drugie rozwiązanie to będzie środkowy obrońca, kolejny, tych obrońców już mamy za dużo. Carles Puyol, top topów, ale pominiemy go sobie. No i naszym ostatnim nabytkiem, zobaczmy, kto będzie. Vieira, Van Persie, Klose, lecimy dalej, bo napastników też już mamy wystarczająco. Park Ji-sung. Jego nie mieliśmy, on był w Manchesterze United po prostu, dlatego go pamiętam, więc go bierzemy. Ale na tym kole zostało, słuchajcie, nadal bardzo dużo topowych nazwisk, bo jest tu Pele, jest Zidane, jest Puskás, Garrincha, Thierry Henry, Eusebio, Nemanja Vidic, Dennis Bergkamp, no przecież jaki to był piłkarz. Słuchajcie, jeżeli chcecie część trzecią, to zależy tylko i wyłącznie od was, no bo tych nazwisk, jak widzicie, spokojnie nam starczy. Możemy mieć Pele. Zresztą tu chyba gdzieś jest jeszcze też Maradona, mam wrażenie. Więc dajcie znać koniecznie w komentarzach. Widziałem odzew, zrobiłem część drugą. Będzie odzew, będzie część trzecia. Park Ji-sung, proszę bardzo, chciał iść do Juventusu, ale nie Juventus, a Legendy FC będą jego nowym klubem. On tu jest, słuchajcie, lewym pomocnikiem, natomiast spokojnie możemy z niego zrobić SP, więc myślę, że tak to będzie wyglądało. No i czekamy jeszcze na odpowiedź Barnesa, chociaż nawet z Park Ji-sunga nie wiem, czy nie zrobimy, słuchajcie, PP, czy też PSA, po to, żeby Cruyff miał naturalnego zmiennika. A co ciekawe, tak jak Barnes bez trudu akceptuje kontrakt, tak Park Ji-sung nie zgodził się na tygodniówkę, mimo że widzieliście nawet, że ją mu podwyższałem. A i tak nawet bez podwyższania oni się powinni zgadzać tutaj. Tak to nam ładnie działa. No nic, zobaczymy, jeżeli Juve nam go podwędzi, to zakręcimy kołem jeszcze raz, ale bardzo bym tego nie chciał. I tak mogę go ściągnąć, bo tutaj to i tak nie jest zablokowane, więc Park Ji-sung tylko szybkie międzylądowanie w Turynie. Ale i tak, koniec końców przychodzi on do Legendy FC, klubu z Anglii. Gdzie jest klub Legendy FC, tego nie wie nikt. On jest jak Hogwart. Tam tylko legendy znają drogę. No i teraz pojawia się pytanie, słuchajcie, mamy Park Ji-sunga, mamy Ja ich tak po prostu zostawię. Nie będę nikogo zrzucał tutaj z... Chociaż tu możemy zrobić tak i jest to sensowne, ale mamy już piłkarzy w rezerwach, nie tylko na ławce rezerwowych. No ale czy ten klub da radę, słuchajcie, awansować do Ligi Mistrzów, nie? To są pytania. A te wyniki, no takie średnie bym powiedział. No możemy też spróbować przez Ligę Europy się dostać, ale eliminuje nas Borussia Dortmund. O Boże! No to jest naprawdę ciekawa wycieczka do świata FIFA, że ten zespół nie robi wyniku, to jest niesamowite dla mnie. No dobra, ale nie przekreślajmy tej ekipy. Maj się kończy, kończy się zatem sezon. No i zobaczmy, jak to wyglądało. Legendy FC zajmują miejsce w tabeli drugie. Wicemistrzowie Anglii, okej. No zobaczmy, jak to wyglądało w statystykach. Schmeichel, niezły sezon. Ronaldinho wreszcie zagrał jak Ronaldinho. Ronaldo dołożył co trzeba. Nakata fantastycznie. Pirlo, no dużo lepiej niż w poprzednich latach. Tak samo Xavi dużo lepiej niż w latach poprzednich. Johan Cruyff, ale czy to są statystyki godne Cruyffa? Jasno sobie powiedzmy, że też dużo tu zależało od defensywy, a w zasadzie zależeć powinno. No i ta zaliczyła występy takie moim zdaniem znacząco poniżej oczekiwań. Natomiast nie jest to w tym momencie istotne. W przyszłym sezonie zrobimy sobie tylko przystanek, patrząc na to, kto zdobywa złotą piłkę, a następnie już udamy się do końca, żeby zobaczyć tylko, czy legendy FC dały radę w Lidze Mistrzów. Co więcej, chciałbym tylko sprawdzić jedną rzecz, jak tam tabela strzelców. Heung-min Son, Marcus Rashford, Mo Salah, Jesus. Jedyną legendą, która się tu znajduje, jest Ronaldo. Dopiero potem mamy Van Persiego, Ronaldinho, Berbatowa, Kina, Drogbę. Nieprawdopodobne to jest, jak ten świat tutaj wygląda, ale po to to robimy, słuchajcie. To nie znaczy, że ja tu buduję ten klub i on wygra wszystko. Właśnie o to chodzi, żeby sprawdzić, czy wygra cokolwiek. A jak widzimy po podsumowaniu sezonu, to w tym roku nie było nawet Carabao Cup. W europejskich pucharach 1/8 w Lidze Europy. Umówmy się, mogło być lepiej? No dobra, zobaczmy, słuchajcie, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o nasze poczynania, to legendy FC w lidze zajmują miejsce czwarte. No ale te różnice punktowe nie są zbyt wielkie. Do zwycięstw prowadzi nas klasyczny zestaw, choć ten Park Ji-sung daje naprawdę dużo. Widzimy nominowanych do tytułu zawodnika Premier League. Jest Sir Bobby Charlton, jest Rashford w barwach Tottenhamu, ale nas interesuje tutaj złota piłka. Młodym piłkarzem został Luis Figo, a złotą piłkę podniósł Kylian Mbappé! No piękny jest ten świat. I taki Ronaldo, który gada sobie z mediami, to ma niesamowity klimat, słuchajcie. Tak samo zresztą jak ta drużyna roku, no bo posłuchajcie, między słupkami Donnarumma, w obronie od lewej Roberto Carlos, Bastoni, Maldini i Hernandez. Niezła linia obrony, gdzie każdy jest lewonożny swoją drogą. A jeśli chodzi o pomocników, jest tutaj Zidane, Charlton, Bellingham, Ginola. Jeśli chodzi o napastników, no tutaj bardzo ciekawie, bo Kylian Mbappé i Vinicius Junior, więc totalne przemieszanie i też trzeba powiedzieć, że te gwiazdy naszego świata naprawdę dają radę. Ale nas już teraz interesuje to, czy legendy FC dadzą radę osiągnąć coś konkretnego tak naprawdę, no bo co, zdobyta Liga Konferencji Carabao Cup to raczej nie jest wynik, który będzie kogokolwiek tutaj satysfakcjonował. A w Lidze Mistrzów trafiamy na Barcelonę, która wygrywa z nami pierwszy mecz, mimo braku Ronaldinho, mimo braku Cruyffa. No muszę powiedzieć, że to jest wielkie zaskoczenie. Tym bardziej, że kupiliśmy od nich też chyba Marqueza. Barcelona nas eliminuje. Zatem ostatnia nadzieja tkwi w naszych poczynaniach na krajowym podwórku. Ewentualne wygranie w FA Cup, Carabao Cup i przede wszystkim oczywiście w Lidze Angielskiej to byłoby coś, ale z Liverpoolem nie dajemy sobie rady i to widzę nawet. Tak samo na ligowym podwórku. Ja nie wierzę w to. Masakra, masakra, masakra totalna. To jak ten zespół nie dowiózł, to w ogóle nie mam pytań. A jednak dowiózł, okej. Ile mieliśmy porażek? 7. No właśnie, no bo ja widziałem tych klęsk całkiem sporo, więc całkowicie nie spodziewałem się, szczególnie po tej ligowej końcówce. No zobaczcie, tu była porażka, tam była... Jakby nie było wrażenia zespołu mistrzowskiego, ale udało się. Zespół legend zdobywa mistrzostwo Anglii. Finał Ligi Mistrzów jest pomiędzy Barceloną a Bayerem Leverkusen. I oczywiście ja w tym momencie, wiecie, mógłbym symulować do kolejnego roku, zobaczyć złotą piłkę, ale tak moglibyśmy się bawić w nieskończoność, więc jeśli chcecie trzeciej części, żebyśmy jeszcze raz wrócili do tego świata, dajcie koniecznie znać, a Ligę Mistrzów ostatecznie wygrywa Barca. Prezentuje Puchar Pedri. No dobra, ale w dumie Katalonii jest Eto'o, Rivaldo, Stoiczkow, Yaya Touré, aczkolwiek poza nim w pomocy nie ma nikogo z legend. W obronie jest Mascherano i to tyle, a na bramce Ter Stegen. No muszę powiedzieć, że to jest naprawdę duże zaskoczenie, że im się udało. Z drugiej strony jest Araujo. To jest bardzo solidny zespół na każdej pozycji po prostu. No ale co, my nie jesteśmy solidni na każdej pozycji? Zresztą, cieszmy się tym mistrzostwem Anglii, które daje Ronaldo, strzelając 31 goli, Ronaldinho 20 goli, 11 asyst. Park Ji-sung okazuje się być kluczem do sukcesu, bo radził sobie lepiej niż Cruyff. Największym rozczarowaniem tego odcinka będzie jednak dla mnie Cafu, bo liczyłem, że tak niesamowity zawodnik na swojej pozycji, w formacji, która powinna mu służyć, zagra zdecydowanie lepiej. No i też to był najlepszy sezon Schmeichela, co udowadnia, jak ważny jest golkiper, jeśli chodzi o tę symulację. W lidze najlepszym strzelcem był Al-Jaber, potem Watkins, Nkunku, Saka, Scamacca, Ronaldo nasz dopiero na miejscu 10. Nieprawdopodobne. Ale słuchajcie, to wszystko nie jest istotne. Ważne, że legendy FC mogą cieszyć się z triumfu w lidze, z Carabao Cup i wygranej tarczy dobroczynności. To jakby nie było to idealny wynik, ale umówmy się, na koniec honor raczej uratowany.